Sale szkoleniowe to fizyczne miejsca, w których odbywać się będą stacjonarne szkolenia. Dodajmy więc pierwszą z nich i zobaczmy, jak wygląda kartoteka sali szkoleniowej. Przejdźmy do zakładki sale szkoleniowe i dodajmy nową salę szkoleniową. Na początku uzupełniamy nazwę sali szkoleniowej. To, jak będzie ona brzmiała, bardzo zależy od specyfiki Waszego biznesu. Nazwa ta będzie wyświetlana zazwyczaj obok skróconego adresu, więc dobrze, żeby była dosyć rozpoznawalna. Jeżeli w danej miejscowości macie tylko jedno miejsce szkoleniowe, w zupełności wystarczająca będzie nazwa miejscowości. Niżej podajemy też kod pocztowy, miejscowość i ulicę, później państwo, województwo i ewentualne uwagi, które mamy do danego miejsca. Po kliknięciu Dodaj otwiera nam się zestawienie sal szkoleniowych zamiast kartoteka dodawania, ponieważ wygląda zupełnie tak samo jak kartoteka edycji. W zestawieniu sal szkoleniowych wyświetla nam się nazwa, skrócony adres oraz uwagi do danego miejsca. Jeśli chcemy usunąć jakąś salę szkoleniową, klikamy jej nazwę, a później przycisk na górze Usuń salę szkoleniową. Dodaną w tym odcinku salę szkoleniową będziemy mogli przypisać jako stacjonarne miejsce prowadzenia szkolenia zamkniętego lub otwartego albo w szablonie szkoleń. O wszystkim tym dowiemy się w kolejnych odcinkach.